Nie ma na Ukrainie prozachodniej partii, której przywódcami są Julia Tymoszenko i Wiktor Juszczenko. Elektorat prozachodni na Ukrainie w swoim, a nie naszym rozumieniu zachodni, nie przenosi dwunastu do piętnastu procent. trzy procent przewagi, które uzyskał Janukowycz nad Julią Tymoszenko, wzięło się z podziału głosów, które w pierwszej turze padły na Serhija Tyhipkę i byli to ludzie, którzy woleli polityka w jakiś sposób obliczalnego od polityka nieobliczalnego całkowicie i absolutnie. Wreszcie nie przeceniajmy znaczenia naszych sporów i kłótni na, dla opinii publicznej Ukrainy. To, na, to też jest coś z myślenia, może nie mocarstwowego, ale paternalistycznego. Te nasze spory docierają do naskórkowej warstwy inteligencji. Ba, ba, bardzo mało kogo poza ukraińskimi szowinistami interesuje. Taka jest prawda. To, że działalność księdza Niceforowicza Zaleskiego czy współpraca Związku z Kresowian z najwredniejszymi rusofilami na Ukrainie, ludzi, przy których, z ludźmi, przy których partia, kierownictwo Partii Regionów to są cywilizowani europejscy politycy. To jest opłakane jedno i drugie, ale to naprawdę nie ma wpływu na ukraińską opinię publiczną. Bo dla większości z tej opinii jest zupełnie nieznane. A chciałem powiedzieć to pierwotnie o czym innym. Pani Berdychowska powiedziała, jeżeli Ukraina, czy też kiedy Ukraina spełni wymogi unijne. I tu jest problem, i tu jest zagadnienie, którego w te, które w tej dyskusji całej dotychczas się nie pojawiło. Wymogi wstępu do Unii Europejskiej rosną z każdym nowym traktatem, z każdym nowym rozszerzeniem. Ja nie wiem, czy gdybyśmy w tej chwili negocjowali przystąpienie do Unii, to mielibyśmy szansę na akcesję. Po przyjęciu nowych państw bałkańskich, a przed nimi nie ma mowy o akcesji Ukrainy, acquis wzrośnie o kolejnych kilka punktów. I będzie jeszcze trudniejsze do przeskoczenia dla Mołdowy, dla Białorusi, dla Ukrainy. Tu piłka jest po stronie Unii Europejskiej. Jeżeli, znaczy inaczej, inaczej, albo stałe podwyższanie bariery acquis, albo dalsze rozszerzenie.